Jego serce na każdy dzień. Miłość to Bóg. Świętość Maryi to świętość moja w niej. Czcić Maryję to czcić Boga w Maryi. Taki w zamyśle Bożym jest i ma być każdy człowiek. I tacy byli pierwsi ludzie do chwili buntu przeciw Bogu, gdy odwrócili się, by pójść za radą szatana. To jest historia ludzkości, ale to jest też historia każdego człowieka i Twoja historia rozpięta pomiędzy postawą Maryi i postawą Ewy. A więc walcz pod wodzą Maryi, abyś stawał się coraz bardziej oddany i aby Twoje fiat obejmowało coraz szerzej i głębiej Twoją duszę i Twoje życie w świecie. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.